<laughs> Witaj. Witaj w kolejnym podcaście Pracowni Świadomości. Jesteśmy w trzecim odcinku drugiego sezonu. Drugi sezon jest poświęcony wysokim wibracjom, podnoszeniu wibracji. Ja nazywam się Agata Czyżowska i dzisiaj zapraszam Cię na temat wysokowibracyjnego kontaktu z innymi ludźmi. Co to znaczy? Wysokie wibracje to ten stan, w którym czujesz, że możesz przeżywać to, na co masz ochotę. Czujesz, że budujesz, tworzysz własne doświadczenie. Czujesz, że jesteś źródłem własnego życia, że twoja wola kreuje twoją rzeczywistość, że twoje pragnienia płyną wartkim nurtem i zasilają codziennie to, co się dzieje z tobą, wokół ciebie. Dlatego, ponieważ kontakty to większość życia na Ziemi, zajmiemy się takim rodzajem kontaktu. Um, spróbuję pokazać Ci taki rodzaj kontaktu, który jest możliwy, kiedy utrzymujesz u siebie w sposób ciągły wysokie wibracje. I ten stan um, jest dla ciebie naturalny, kiedy się rodzisz, dlatego przez całe życie jest to stan dostępny. Jest to stan, który jest najbardziej naturalny dla organizmu i pozwala korzystać z pełni ludzkiego potencjału, pozwala rozwijać wszystko, na czym ci zależy. Pozwala nadawać wartość temu, co przeżywasz. Pozwala wreszcie tworzyć rzeczy, których wcześniej nie było. Tworzyć relacje, wydarzenia, projekty, uczucia. Wszystko, w co chcesz włożyć własną energię. Więc postaram się zamknąć ten temat w trzech punktach, żeby można było do nich wrócić, żebyś miał hmm, punkty odniesienia, kiedy myślisz o tym, czy wczuwasz się w to, jak chciałbyś, żeby wyglądały twoje kontakty. Pierwszy punkt, i ten będzie najbardziej intelektualny, choć możesz się też w niego wczuć, bo łączy się z konkretnym odczuciem. Pierwszy punkt, który daje ci znać, że jesteś w kontakcie, który wibruje naprawdę wysoko, to korzystny, funkcjonalny obraz siebie. Co to znaczy?
W każdym kontakcie z innymi istotami, w każdym kontakcie nawet ze swoją własną psychiką, czyli wtedy, kiedy obserwujesz to, co robisz, wtedy, kiedy obserwują to, co robisz inni ludzie, kiedy wchodzą z tobą w interakcję, kiedy widzisz ich gesty, mimikę, budujesz coś, co możemy nazwać obrazem siebie. I wysokowibracyjny kontakt z innymi ludźmi to taki, który pozwala ci tworzyć, a właściwie wspiera u ciebie tworzenie korzystnego, funkcjonalnego obrazu siebie. Czyli zaczynasz widzieć siebie, zaczynasz odczuwać siebie, dostajesz cenne informacje na temat tego, jakim człowiekiem aktualnie żyjesz. Dostajesz wskazówki, dostajesz um, informacje zwrotne na temat tego, jak wchodzisz w interakcję i nie muszą to być zawsze same pozytywne rzeczy. Mogą to być nawet bardzo trudne wnioski. Mogą to też być czasami echa przeszłych doświadczeń. Mogą to też być projekcje. Ważne, że w wysokowibracyjnym kontakcie z drugą osobą jesteś w stanie używać tego obrazu, który budujesz um, siebie, tak, że coraz lepiej wczuwasz się w to, kim jesteś, jaki jesteś, jaki chcesz być. Zaczynasz używać różnych swoich cech. Weźmy taki przykład. Dostajesz informację od kogoś, że jesteś bardzo introwertyczny. Więc na przykład szukasz tego słowa, zaczynasz rozumieć, co to znaczy być introwertykiem. Zaczynasz eksperymentować. Um, możesz poprowadzić um, te informacje w dowolną stronę. Możesz na przykład nauczyć się, jak coraz lepiej być introwertykiem. Możesz się nauczyć manipulować swoją energią tak, żeby przejść bardziej w stronę ambiwertyzmu. Możesz pomyśleć, nie, ta informacja mi się nie podoba na swój temat. Chcę być ekstrawertykiem, chcę korzystać z kontaktu z innymi ludźmi, chcę się wtedy zasilać, chcę czuć um, energię innych ludzi i chłonąć ją. Więc um, w dowolnym momencie, kiedy budujesz obraz siebie w kontakcie z innymi ludźmi, kiedy jesteś w wysokich wibracjach, ten obraz siebie, który budujesz, Um, jest twoim narzędziem. Jest to funkcjonalna struktura, którą możesz modyfikować, którą możesz się bawić, którą możesz zmieniać, która wcale nie musi być ciągła. Um, może podlegać twoim zmianom. I najważniejsza jest ta um, czująca istota, która używa tego, co nazywasz osobą, która wchodzi w interakcję. Więc w kontaktach, które są wysokowibracyjne, budowanie takiego użytecznego tworu, jakim jest osoba, wydaje się łatwiejsze. Sprawia wrażenie mm, przyjemności budowania siebie. I to dokładnie możesz um, mieć na myśli, kiedy mówisz, że jakiś kontakt ciebie buduje. Hmm. Takich kontaktów ci życzę. Drugi punkt to wolność um, decyzji bycia w kontakcie. Wolność jest bardzo wysoką wibracją, bo cały czas pozwala ci na bieżąco przeżywać moment, w którym istniejesz. Wolność to poczucie, mm, że znajdujesz się w miejscu, które wybierasz, w którym chcesz być. Im więcej wolności czujesz, tym bardziej możesz angażować się albo w zmianę kierunku twojego doświadczenia, albo w, mocniej możesz iść w kierunku, w którym twoje doświadczenie właśnie się rozwija. Więc kiedy jesteś z kimś w kontakcie, spróbuj wczuć się, spróbuj rozwinąć tę jakość poczucia wolności, poczucia, że to, że wchodzisz z kimś w interakcję w tym momencie, to twój wybór, twoja decyzja albo efekt twoich decyzji. I ta wolność pozwala ci odnaleźć się dokładnie w momencie, w którym dzieje się to, co właśnie się z tobą dzieje. Pozwala ci robić rzeczy w tu i teraz. Więc w wysokowibracyjnym kontakcie z drugą osobą masz poczucie, że nie jesteś do niczego zmuszany, że nic na tobie nie jest wymuszane, że twoja wola, twoja chęć um, bardzo naturalnie wychodzi na pierwszy plan i jest prezentem, który wspólnie wymieniasz z drugą osobą. Ty czujesz chęć drugiej osoby i naprawdę czujesz wolność tej osoby i decyzję, którą ona zgadza się na bycie w kontakcie z tobą. I czujesz, że ty robisz to samo. I ta osoba, z którą jesteś w kontakcie, bardzo wyraźnie czuje, że chcesz być dokładnie w tym miejscu, w którym jesteś, że to jest twoja świadoma decyzja. I takich kontaktów ci życzę. <laughs> Trzeci punkt to zaufanie. I rozwiniemy je tutaj bardziej bezpośrednio w bezpieczeństwo fizyczne. I łączy się z tym cały szereg doświadczeń, które dobrze jest smakować w ciele, bo fizyczne bezpieczeństwo w kontakcie ma fantastyczny efekt. Kiedy twoje ciało, kiedy twoja psychika czują się bezpiecznie w kontakcie, a pamiętaj, że bezpieczeństwo to nie jest coś, co daje ci środowisko zewnętrzne. Bezpieczeństwo to uczucie, które rozwijasz i pielęgnujesz w sobie, kiedy dbasz o swoje potrzeby. Kiedy dbasz o swoje potrzeby regularnie, twoje ciało naturalnie czuje się bezpiecznie um, w zmieniającym się otoczeniu, bo na przykład czuje, że ma rezerwy. Więc jeżeli w danym momencie na przykład dostosowujesz się do jakiejś zmiany albo wydatkujesz swoją energię, podejmujesz wysiłek, to czujesz się w tym bezpiecznie, bo wiesz, że mm, jesteś wypoczęty, masz dużo energii, masz dużo innych zasobów, masz wsparcie. Dlatego jeżeli regularnie dbasz o swoje potrzeby, mm, to bezpieczeństwo utrzymuje się na względnie stałym poziomie. I to bezpieczeństwo twojemu fizycznemu organizmowi pozwala na otwartość. I na co twój organizm się potrafi otworzyć? <laughs> Twój organizm potrafi się otworzyć na autonomię energetyczną w bliskim kontakcie z drugą osobą. Co to znaczy? Że Możesz przebywać w jednym pomieszczeniu albo w bliskim kontakcie z drugą osobą i jednocześnie możesz czuć się zupełnie sobą. Możesz czuć, że twoja uwaga nie jest cały czas ściągana w czyjąś stronę, ale że ta uwaga jest dla ciebie i może swobodnie płynąć. Kiedy dostajesz uwagę drugiej osoby, albo kiedy ty kierujesz swoją uwagę, to jest to twoje działanie i masz nad swoją uważnością um, zupełną kontrolę. Nawet nie trzeba już wtedy tego nazywać kontrolą, bo jest to naturalny przepływ twojej uwagi. Więc w kontakcie z drugą osobą, kiedy czujesz się bezpiecznie i kiedy czujesz tę fizyczną otwartość, to twoje ciało naturalnie czuje również, czy pozwala tobie czuć tę energetyczną swobodę. I możesz dowolnie dysponować swoim czasem, swoimi zasobami. Nawet jeżeli znajdujesz się w tym samym pomieszczeniu, nawet jeżeli ktoś jest zaraz obok ciebie. Możesz też wyczuwalnie mm, doświadczać obecności drugiej osoby. I z obecnością drugiej osoby nie musi się wiązać mm, ani żadna wymiana kontaktu wzrokowego czy fizycznego. Możesz po prostu czuć obecność drugiej istoty czującej. Z tą otwartością twojego fizycznego ciała, twojej psychiki na kontakt um, wiąże się też otwartość um, na nowe tematy, na rzeczy, które są ci nieznane. Kiedy jesteś otwarty, pojawiają się rzeczy, których wcześniej nie znałeś. W normalnych okolicznościach twój organizm na nieznane rzeczy reaguje wzmożoną uważnością, a czasami stresem, który może przybierać formę strachu. Strach jest wyznacznikiem tego momentu, w którym stykasz się z nieznanym i strach pozwala ci skupić się na nieznanym i wytężyć wszystkie siły, żebyś mógł osadzić się dokładnie w momencie, w który się dzieje i poznać coś, czego do tej pory nie znałeś.
Więc kiedy jesteś w wysokoenergetycznym kontakcie, nowe tematy czy nowe okoliczności nie wzbudzają strachu. A jeżeli strach się pojawia, to trwa chwilę. I po tym chwilowym odczuciu, nawet bardzo intensywnych emocji, wracasz spokojnie do otwartości i jesteś ciekawy. Twój umysł, um, nawet twoje ciało jest otwarte na nowe doznania, na y, nowe kierunki rozmowy, na eksperymentowanie z tym, co pojawia się w twoim doświadczeniu po raz pierwszy. Jesteś też otwarty na potrzeby drugiej osoby i te potrzeby mm, są wprowadzane otwarcie. Widzisz je nawet zanim zaczniecie o nich rozmawiać. I w otwarty sposób też możesz ustalać, możesz deklarować swoją wolę, możesz wspólnie z drugą osobą spełniać sobie te potrzeby nawzajem, bądź spełniać je osobno. I te ustalenia są naturalną częścią wysokoenergetycznych kontaktów. Płyną bardzo sprawiedliwie, płyną przyjemnie i czujesz, że i ty, i druga osoba staracie się zachowywać swoją harmonię, zachowywać osadzenie w sobie i dbacie nawzajem o to, żeby nie przekraczać swoich granic. A kiedy to się dzieje, to reakcje mm, są tłumaczone, rozumiane i pojawia się na nie przestrzeń. I to jest przedostatnia rzecz, o której powiemy. Bezpieczeństwo fizyczne, które wynika z tego, że ty, jak i druga strona, dbacie o swoje własne potrzeby, więc twój organizm i organizm drugiej strony czuje się bezpiecznie.
Kiedy masz tę otwartość, to twój organizm naturalnie buduje wokół siebie i utrzymuje wokół siebie przestrzeń na naturalne cykle emocjonalne. To znaczy, że oswajasz się z każdą emocją i każdym uczuciem, które się pojawia w tobie i w drugiej osobie. Nie musisz chować, nie musisz tłumić. Wystarczy, że znajdujesz przestrzeń, która jest dostosowana do wyrażania tych emocji, do um, wplatania ich um, w środowisko, w którym się znajdujesz, bo emocje naturalnie pojawiają się w odpowiedzi na środowisko. Emocje to są stężenia konkretnych substancji w twoim organizmie, więc kiedy na przykład w twoim otoczeniu pojawia się zagrożenie, naturalnie twój organizm reaguje stresem i strachem. I kiedy wiesz o tym, kiedy znasz te mechanizmy, kiedy wiesz, jak reagujesz, to jednocześnie dbasz o to, żeby mieć przestrzeń na swoje emocjonalne reakcje. Wiesz też i zauważasz, kiedy pojawiają się emocjonalne reakcje u drugiej osoby. I naturalnie pozwalasz drugiej osobie mieć swoje własne emocje. I co ważne, pierwszym odruchem w wysokoenergetycznych relacjach jest odruch pozostawiania emocji osobie, która je posiada. Bo emocje są przynależne konkretnemu ciału. Twoje emocje należą do ciebie, są językiem twojego ciała. I emocje krążą w cyklach, które służą twojemu organizmowi do komunikacji z otoczeniem. Twoje emocje nie są dla innych ludzi. Tak samo emocje innych ludzi nie są dla ciebie. Emocje nie są tożsame z uczuciami. Uczucia to głębokie, nasycone intencją, nasycone twoją energią. Hmm. Akty stwórcze, które mogą zasilać projekty, mogą zasilać wydarzenia, mogą zasilać twoje cele. Emocje naturalnie powinny być chwilowe. Służą do bezpośredniej i błyskawicznej komunikacji z otoczeniem.
I kiedy zaczynasz czuć te różnice między uczuciami, które budujesz, które wyrażasz, a emocjami, które tak samo budują się w tobie, są wyrażane, to zaczynasz czuć, że i jedno, i drugie um, ma przestrzeń w wysokoenergetycznych kontaktach. I ostatnia rzecz, na którą otwarte ciało, otwarty umysł mm, pozwala, to inspiracja i spontaniczność. W wysokoenergetycznych kontaktach łatwo o rzeczy, które pojawiają się w danym momencie. Łatwo czuć, na co się ma w danym momencie ochotę. Łatwo mm, przychodzi stwarzanie zupełnie nowych rzeczy, łączenie elementów mm, na sposób, w jaki nigdy nie były połączone. Mm, łatwo też o aktywność. Łatwo o przepływ. I takich kontaktów Ci życzę. Hmm. Jeśli masz ochotę, zachęcam Cię do obserwowania Pracowni Świadomości na Facebooku, na Instagramie. Zachęcam Cię do subskrypcji podcastów w dowolnym wybranym serwisie, bo w najbliższym czasie będziemy kontynuować ten drugi sezon, który w całości jest poświęcony podnoszeniu wibracji. I mam też nadzieję, że jeśli korzystasz na podcastach, to będziesz miał ochotę zobaczyć, czy może kurs audio jest dla Ciebie. A znajdziesz go na stronie Pracowni Świadomości w w w kropka pracownia świadomości kropka p l. Um, dziękuję za Twoją uwagę i słyszymy się za tydzień. Do usłyszenia.